Cześć, tu Bartek z Prodio. Dzisiaj opowiem Ci o nowej aktualizacji oraz o tym, co ona w Prodio wprowadza. Pierwszą funkcją, która w tej aktualizacji się pojawi, to raport miesięczny produkcji. Działa on identycznie jak raport dzienny, natomiast pozwala na podgląd danych i ich eksport za cały miesiąc kalendarzowy, zarówno za historię pracy pracowników oraz historię pracy na konkretnych maszynach. Drugą opcją jest filtrowanie w stanach magazynowych. Dzięki temu będziecie w stanie zweryfikować, czy nie potrzebujecie zamówić więcej surowców albo wyprodukować więcej danego produktu, ze względu na to, że Wam go brakuje. I ostatnia opcja to remament wszystkich stanów magazynowych na konkretnym magazynie. To pozwoli Wam na wyczyszczenie całkowicie stanów magazynowych z konkretnego magazynu, zarówno surowców, jak i produktów, oraz później ewentualnie ich przywrócenie w przypadku chęci pozostawienia danych konkretnych surowców bądź też produktów. Mam nadzieję, że ta aktualizacja okaże się dla Was przydatna. Oczywiście pamiętajcie, że czekamy na Wasze opinie oraz ewentualne uwagi, co możemy jeszcze wprowadzić, żeby z Prodio się korzystało lepiej i żeby było bardziej funkcjonalne. Cześć!